Cześć, to znowu ja, Wojciech. Wracam do Was po krótkiej, długiej przerwie spowodowanej studiami. Po prostu miałem sesję, nie miałem czasu nagrywać, jak i praca. I co najważniejsze, strona. Powstała moja strona secondgrails.pl, na której będziecie mogli kupować rzeczy. Wszystko już jest gotowe, wszystkie produkty są na stronie. Dropy będą ogłaszane na Instagramie. Myślę, że chyba tylko na Instagramie. Możliwe, że będzie jeszcze strona na Facebooku, ale Instagram to takie pierwsze źródło, więc zapraszam Was na niego oczywiście, tutaj się gdzieś pojawi. Strona już ruszyła, możecie na niej kupować rzeczy, te, które będą w openingach, plus są jeszcze tam już dodane. No co, nie przedłużając, zapraszamy. Na pierwszy rzut idzie paczka od Patryka. Jeśli się nie mylę, są to Vapormaxy, ale nie jestem pewny. Zamówiłem dwie pary Vapormaxów i chyba koszulkę. Zaraz w sumie zobaczymy to. Dobrze, fajnie zapakowane. Oczywiście to, co uwielbiam. Jedna paczka mi przyszła tutaj z boku, stoi właśnie pognieciona, ale o nią się akurat nie martwię, bo tam nie ma żadnych boksów, tylko są tisy. Dobra, stret zdjęty. Otwieramy pakę. Aha, no tak, dobra. To chyba nie są jednak wapory. To chyba będą 9,7. Tak, i Jordany. Zamówiłem 9,7 i Jordany plus jeszcze czepek Suprema i poncho Supa. I za wszystko dałem chyba, jeśli nie ma 400, 500 zł, coś takiego. Jordany Midy w bardzo dobrym stanie. Kolorystyki nie pamiętam niestety, w size 45 i te 9,7 chyba też są 45. Do tego poncho z nowego dropu w DS-ie oczywiście. Odkładamy na bok. I tutaj będą te 9,7 w kolorystyce black z niebieskimi detalami. Tylko jak to otworzyć? Dobra. Fajnie zapakowane. To lubimy. Tylko nie mogę się dostać do tego.
Ok, mamy, tak jak mówiłem, 9,7. Myślę, że oba sprzedam po Jordany, myślę, że z 4 stówki. Są wszędzie wyprzedane, nie można już ich nigdy nigdzie dostać. 9,7 takie. Tak, też 4,5, ale nie widzę czepka. Patrzymy jeszcze w Jordanach, czy nie pominąłem. Bo tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Dobra, czepek był w Jordanach, czepek z Supa też w DS-ie. Dobra, kolejna spora paka od Eryka. Jeśli w tamtej pace były Jordany i 9.7, to mam nadzieję, że tu nie będzie tych Vapor Maxów, bo paka jest dość pognieciona, a nie chciałbym rozwalonych boksów. Zobaczymy. Tylko trzeba się dokopać przez tony taśmy. Tak, tu są wapory. Zaraz zobaczymy, czy nic się z nimi nie stało. Widzę trochę pognieciony box, ale to nie jest nic takiego. Okej, dobra, box był wypełniony cały folią, więc nic się nie stało. Boxy są, no okej, powiedzmy. Otwórzmy karton. Więc tak, w tej pace mamy dwie pary waporów i to był tis kamuflaża. Zacznijmy od waporów. Za wszystko dałem 500 zł, z przesyłką oczywiście. Jedne wapory już raczej Beatlesy, taka kolorystyka. 2019. Obie parki w size 40. Choć umawialiśmy się tutaj na lepszy stan trochę. Ale dobrze, zobaczymy, czy tam może uda mi się wyczyścić. Jeśli nie, to napiszę i oczywiście tam poproszę o refund. Druga parka, czarne flyknity, dwójki, ta tak miała być w dobrym stanie bardzo i tak jest. Takie size 40, mój, może sobie zostawię jedną parkę, choć nie wiem. Miałem kiedyś jedne z offem i były przyjemne, fajnie fitowały. Mam w sumie zdjęcia na Instagramie, zapraszam na mój Instagram. I kamuflaż Do tego tam po prostu była dopłata, żeby do 5 stówek dobić. Kamuflaż nic wielkiego, czarno-biały, taki w size M-ki. I za niego chyba będę chciał 7 dyszek, coś takiego, a za Maxy myślę, że po 300, 320, coś takiego. No. Aha, i jeszcze do tej paki dostaliśmy gratisy, widzę tutaj, siata supa, żeleczki, więc spoko. Dzięki, tutaj jakiś instagramowy sklepik, Cold House Shop. Dobra, jedziemy dalej z mniejszymi pakami. Następna paka jest od Kuby. Od Kuby już nie pamiętam, co zamówiłem, bo zamówiłem kilkadziesiąt przedmiotów teraz w ostatnich dniach i zamawiam coraz więcej, więc po prostu nie pamiętam. Dobra, Kuba wysłał nam tisa z CDG. Serce jest moro. I stan jest ok. Taki jak się umawialiśmy. Taki tisik. Size S jest... W sumie nie jest tak mały jak na size S CDG. To chyba jest męski z rozmiarówka. Zobaczmy, czy jest ok. Tak, wszystko się zgadza. Za tisa dałem w coś w okolicach 200 zł chyba. Będę chciał 260, 270, bo CW jest rzadko spotykane i jest prywatne. Dobra, kolejna paka będzie od Jana i Jan nam wysłał bluzę antysociala i ona, jeśli się nie mylę, była w DS-ie. Zapłaciłem za nią 320 zł, coś takiego. Jak za bluzę w DS-ie z sociala to jest ok cena i jest dość spoko CW. Dobra, to jednak nie była ta bluza. To jest inny antysocial, to jest biały antysocial używany i za nią dałem 250. Ale CW jest również fajne, nie jest zwykłe czarne. CW to jest takie. Crackingu nie ma. Nie ma. Jest ok. Jak za 250 cena jest bardzo dobra, sprzedam myślę, że za 300, 320 zł. Miała być gdzieś wada, ale raczej nie widzę. Miała być rozpruta kieszeń czy dziurka, ale jej nie widzę zupełnie, więc nie wiem, o co chodziło. Czy jak ta dziurka jej nie było widać i po prostu była do zaszycia, bo materiał się rozpruł. Więc tak, no co, no.
Dobra, kolejna paka jest od Bartosza i tu pamiętam, co były. Tu były trzy long sleeve'y z CDG w takiej paczuszce, więc będzie prasowania sporo pewnie. I co najgorsze, nie chcę ich przeciąć, bo no jest dość ciasno wszystko zapakowane. Może to rozerwiemy. Wszystkie paki dzisiaj były odebrane i myślę, że tych openingów będzie dość sporo, ponieważ no naprawdę dość dużo teraz zamawiam i nie wiem, czy wszystko pokazywać. Napiszcie w komentarzu w sumie, czy chcecie, żebym wszystko pokazywał, co będę otwierać. I jeśli chcecie, piszcie po prostu pomysły na odcinek, bo mam teraz bardzo dużo czasu wolnego, więc chętnie do was coś ponagrywam, jeśli chcecie. Dobra, tutaj widzimy już tisy. Tisy w folii jeszcze. Z CDG, czy są trzy? Tutaj widzę dwie kolorystyki. Na razie. Raz, dwa, trzy. Ok, są trzy. Wszystkie to są small hearty, size M i L-ki. Tutaj dziury mają jakieś albo coś? Nie, plam też nie widzę. To jest size M. Tak jest, to są small heart. Jedna, druga. Ok, L-ka to jest i to też powinna być L-ka, jeśli dobrze pamiętam, tak. L-ka. I za nie dałem, jeśli dobrze pamiętam, 400 zł? Albo 500? Chyba 500 zł, tak. Więc jak za trzy long sleeve z CDG, nawet te small hearty, to jest bardzo dobra cena. Myślę, że jeden pójdzie mi po 250, więc 750, a 500 zł to jest jednak różnica. No. Dobra, kolejna bluza, nie widać, od kogo jest, bo ktoś za lekko pisał, za lekko dość dał długopis. Ale nie wiem, czy to nie jest właśnie ta bluza z Antysociala, o której wam mówię. Tak, to jest ta w DS-ie. To jest Welcome to the Club. Taka z przodu jest. Szara z pomarańczowym napisem, a z tyłu jest po prostu napis Antisocial Social Club. Kupiłem za 320 zł, bez problemu mi zejdzie za 400. Zwykłe mi czarne schodziły po 400, więc no czysty zarobek po prostu. Dobra, przedostatnia paka dzisiaj od Oliwiera. Już nie pamiętam, co mi wysyłał, zaraz spojrzymy. By niczego nie przyciąć oczywiście. Nie wiem, czy to nie będzie pasek z offa, choć nie jestem pewny.
Nie. Aha, dobra, to jest zwrot moich spodni z Nike'a. Może je odpakuję, wam pokażę. Po prostu nie siadł size, więc gościu mi odesłał. Oczywiście zwrot jest po prostu na waszą wysyłkę, ale bez problemu mogę zwrócić, jeśli wam nie pasuje. Size L są całkiem spoko i cenka stówę, więc jak ktoś będzie chciał, no to myślę, że na sklep wrzucę po prostu nawet te Nike i zejdą bez problemu, ponieważ miałem 3 pary i poszły chyba w 2 dni. Dobra, ostatnia dzisiaj paczka od Michała i tutaj będą dwa tisy z CDG. Tisy w sumie tak, CDG, ale nie jest to kolekcja Play z sercem, tylko to są po prostu zwykłe CDG, choć no jakoś mają lepszą niż CDG. Pierwszy jest taki i oczko też z tyłu. LK, oczywiście fituje na M, jak to CDG. I drugi jest taki Play. MK. Za oba dałem 240 zł, albo 210 nawet złotych, więc cenka po prostu jest, to jest styl totalny. Tu stanę myślę, że za każdą minimum 200, więc bez problemu mi zejdą, no i co, no zarobię, to co jest najlepsze. Dobra, to rzucamy na bok. I co, jeśli chcecie kupić coś, zapraszam Was na nowo wystartowaną stronę secondgrails.pl. Zapraszam na Instagrama sklepu, na Instagrama mojego, ponieważ też zdjęcia będą się pojawiać i info jakieś odnośnie dropów lub filmików na YouTube. Będę też Was, nie wiem, jeśli będziecie chcieli, po prostu będę zadawał jakieś pytania, jakie chcecie odcinki, ponieważ no, nie oszukujmy się, jedna osoba nie wymyśli tylu pomysłów. No to co, nie przedłużając już, bo myślę, że ten filmik będzie dość długo trwał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!